Dzień dobry, jesteśmy na komorze normobarycznej Wygoda, Piotrków Trybunalski i mamy tutaj pana, który, który pan raz tu u nas jest?
Dziesiąty.
Dziesiąty. A co u pana się takiego zadziało, niech pan powie?
No ja miałem od około trzech lat na policzku nabrzmiałe, krwawiło mi z tego.
O, jest, tak, jeszcze już widzę.
Jeszcze już, już wyblekło bardzo, zmieniło się na miękkie, a było nabrzmiałe, krwawiło, piżyło się.
Tak. Czyli było takie jak orzech yy, laskowy czy włoski?
Tak, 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 taki guz, guz taki, no taki guz wypukły.
Taki guz. Aha.
Twardy i bolący.
A poza tym jeszcze odczuł pan jakieś yy, właściwości tej komory?
No w oddychaniu całkowicie inaczej. Także sprawnościowo, fizycznie lepiej, nie, nie duszę się, takie miałem duszności po przytyciu, a o wiele lepiej.
Aha, a schudł pan coś czy nic?
To znaczy nie, nie ważyłem się, ale wydolność organizmu bardzo dobra, tak.
Nie ważył się pan? No dobrze, okej. Czyli wydolność organizmu bardzo się podniosła. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A teraz może y, pani skąd do nas przyjechała?
A no, no. Ja z Rozprzy.
Aha, i u pani co pani zaobserwowała?
A ja, no, z nogi mnie bardzo bolały, żylaki miałam.
Tak.
No i teraz mnie nogi nie bolą, dobrze się czuję, schudłam trochę.
Ile pani schudła?
Ile? A ze trzy kilo?
O, to bardzo ładnie. A który pani raz jest tutaj?
Zjechałam. Dziesiąty.
Dziesiąty. No to też bardzo ładnie.
No, no pojechałam, no galancie. Nie, dobrze się, bardzo dobrze się czuję. Dla mnie jest dobrze, super.
To bardzo się cieszę.
No.
A pani tu przyjeżdżała z wnuczkiem. A jak wnu...
Ale, no, wnuczkiem, wnuczkiem.
Tak? A jak się wnuczek czuje?
Po pierwszych wrażeniach wyszłem na dwór, to powietrze było inne, lepiej mi się oddychało, lepiej się czułem. Sprawnościowo też lepiej. Nogi mnie już coraz mniej bolały po treningach.
No, bardzo dobrze. A mama co powie na ten temat?
Ma mama powie, że mniej leków używamy alergicznych,
Aha.
bo ataki alergiczne teraz no, ustały w dużo mniejszym stopniu, więc nie, nie korzystamy tak często z leków na alergię.
Aha.
Łatwe to komora pomogła oddychać, więc nie potrzebujemy tylu, tylu leków.
No to dziękuję bardzo i życzę zdrówka.